Tak jak Instytut Ordo Iuris w swoim raporcie przytacza oficjalne dane. W dwa tysiące dziewiętnastym roku każdego dnia troje dzieci było zabijanych właśnie dlatego, że podejrzewano u nich jakieś choroby. A moim zdaniem i zdaniem ludzi, którzy uważają, że życie jest świętością, naszym zadaniem jest chronić życie i leczyć. I dlatego między innymi dzisiaj, zamiast rozmawiać o tym, aby na nowo móc zabijać według, według własnego widzimisię dzieci, rozmawiajmy o tym, o między innymi o inicjatywie pana ministra Michała Wójcika z Solidarnej Polski, który zgłasza projekt ustawy, który właśnie wzmacnia ochronę i wzmacnia pomoc dla rodzin, dla matek, dla ojców dzieci, u których wykryto wady letalne, bo dzisiaj rzeczywiście polskie państwo powinno wzmocnić pomoc dla wszystkich tych rodzin, które mają dzieci z podejrzeniem różnych wad, po to, żeby dzieci można było leczyć, żeby ich życie wyglądało jak najlepiej.